Dzień w minutę, Michał Kobosko. Wczoraj otrzymałem moc przepięknych życzeń urodzinowych. Za wszystkie bardzo serdecznie dziękuję i nisko Wam się kłaniam. Chciałbym zakończyć niejako ten etap, składając kilka życzeń od siebie, nie tyle rzecz jasna dla mnie, co dla całej opozycji demokratycznej. Życzę opozycji podjęcia wszelkich możliwych działań, by zablokować wybór partyjnego kandydata na Rzecznika Praw Obywatelskich. To zbyt ważna instytucja, by jako kolejna padła łupem pisowskiej władzy. Rzecznik jest potrzebny nam wszystkim, broni naszych interesów właśnie w starciu z instytucjami państwa, właśnie w sytuacjach, gdy my, obywatele, jesteśmy wobec państwa bezradni i bezbronni. Tym bardziej w tej roli, na tej pozycji nie może znaleźć się żaden nominat partyjny. Życzę opozycji, by nabrała trochę więcej zaufania sama do siebie, by zaczęła wojować z PiS-em bardziej niż wojuje ze sobą wzajemnie. To nie Polska 2050 jest waszym głównym zmartwieniem, ale powinno nim być jak najszybsze zakończenie rządów PiS-u, które rujnują, niszczą, rozkradają Polskę. To jest nasze wspólne dziś główne zadanie. Polska stoi u progu pozyskania ponad 200 miliardów złotych z unijnego Funduszu Odbudowy po pandemii. To zadanie niezwykle ważne, wręcz historyczne. To zadanie istotne dla nas wszystkich, dla naszych dzieci i dla naszych wnuków. Nie może być tak, że zaryzykujemy nieotrzymanie tych pieniędzy. Zablokujemy powstanie całego funduszu, który przecież jest nie tylko dla nas, ale dla wszystkich krajów członkowskich Unii. Nikt nam nie wybaczyłby takiego błędu.